Dobra, dawaj, wal, prób, spró- trzeba spróbować walnąć trickshota, ale to będzie ładne, jak się uda nam. Kurde, szkoda, że cię nie słychać. Widzowie, jak, go, jak coś to go nie słychać, bo musi sobie nowe słuchawki kupić. Um, więc za niedługo, jak będzie nagry... Więc za niedługo, jak mu, jak dodam mu słuchawki, no to będzie nagrywać z głosem. Um, no to ja ogólnie to wbijajcie na mój kanał. Um, <laughs> no właśnie, i na nasz wspólny kanał Mary Houston and Kisiel. Wsiadaj. Wow. Będą prawa autorskie, bo łączę muzykę. No to mówię, że będą miał prawa. Nie leci, czemu? Tuning Beatbox. Patrz, no nie leci muzyka. Albo weź daj tytuł moja najlepsza gra um, i w nawiasie walnąłem trickshota. Jak nam się uda trickshot. Ej, dawaj, na, dawaj, wsiadaj na tyrolkę i prób, ja próbuję ze snajpy na tyrolce. Ej, co plecy mamy? Dobra. Oj, oj, oj! Co jest? Ty to się pali. Co? Tam są powaleni. Nie! Pompa nie przeładowana. O jest, czemu nie mogę zmienić broni? No dobra, chłopie, no podpal sobie mnie. Czemu się dlatego? Czemu nie mogę edytować? Czy naprawdę jak coś się pali, nie da się tego edytować? No patrz, jaki kisek, taki bocik totalnie mnie zabił z tego. No nie mogłam edytować.